Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami do S C S Software, a w dzisiejszym odcinku mamy kolejne informacje na temat dodatku Iberia. Dzisiejszym głównym tematem będą znaki i te drogowe, i też te takie reklamowe, które spotkamy w tym dodatku. Dodatkowo pojawiła się pewna informacja na temat daty premiery. Nie znamy dokładnej daty, jednak no, już tutaj jest informacja o konkretnym miesiącu. Jednak są to jeszcze takie szacunki. No i no to jest pozytywna wiadomość o tyle, że jest jakaś w ogóle informacja na temat daty premiery, natomiast nie wiem, czy sama treść tej informacji jest dosyć pozytywna, ale zaczynamy na początku od tych znaków, bo jeśli chodzi o dzisiejszą informację, to można powiedzieć, że te znaki nagle się od tak pojawiły, jest ich bardzo dużo, no i fajnie to wygląda, zwłaszcza że są fajnie zrobione, szczegółowe. Momentami będzie to fajnie wyglądać, zwłaszcza z tymi reklamami. Jak widać na pierwszym zdjęciu mamy tutaj taki miks takich znaków drogowych i tych reklamowych. Jednak na początku zaczynamy przede wszystkim od znaków drogowych, jakie pojawią się w tym dodatku. I oczywiście można zobaczyć wiele tutaj ciekawych, specjalnych znaków i tych pionowych, i tych poziomych. Te poziome przede wszystkim będą widoczne przed bramkami, choć przedtem jak były informacje o tych bramkach, jakoś się nie pojawiały. Przynajmniej ja nie kojarzę, żeby ich tam aż tyle było, albo że w ogóle były. Oprócz takich zwykłych znaków, jak można zobaczyć, pojawią się też takie dosyć fajnie wyglądające znaki, zwłaszcza kiedy zapada noc, jest już trochę ciemniej, no one są w dosyć ciekawy sposób widoczne przy takim naświetleniu, co możemy zobaczyć na tym piątym zdjęciu. Wydawałoby się, że znaki to taka zwykła rzecz, pewnie w większości aż tak niepotrzebna, no ale warto jednak zauważyć, że od pewnego dłuższego czasu osoby, które odpowiadają za tworzenie tych znaków, wkładają dużo roboty w to, żeby one prezentowały się jak najlepiej, a dodatkowo działały też dobrze, ponieważ dążą do tego, żeby za pomocą tych znaków oczywiście można było normalnie dostać się w odpowiedni kierunek. Sam znam osoby, które mogłyby wyłączyć G P S a i jeździć normalnie na znakach, czy też nawet na pamięć. A te znaki, z tego co kojarzę, od kilku lat są tak dosyć szczegółowo, fajnie robione. Nie bez powodu jakiś czas temu była renowacja tych znaków, nawet na starych terenach. Tutaj mamy jeszcze ten podgląd na te świecące znaki. Więc jak widać te znaki, więc jak widać to oznakowanie na tym dodatku będzie dosyć szczegółowo, będzie fajnie zrobione. Aczkolwiek dochodząc do tego zdjęcia, teraz trzeba powiedzieć coś, o czym S C S Software tutaj napisało. Bo wiadomo, że te znaki będą występować w dwóch językach, w hiszpańskim i portugalskim. Wiadomo, w Portugalii po portugalsku będą jakieś informacje widniały na tych znakach, no a w Hiszpanii po hiszpańsku.
Natomiast w Hiszpanii w kilku regionach będzie można zobaczyć jeszcze znaki, na których mamy dwa języki, lokalny i standardowy. Między innymi w północnej części Hiszpanii, tam gdzie jest kraj Basków, będzie można zobaczyć znaki, na których jest coś napisane w języku baskijskim, a w północno-wschodniej części Hiszpanii będzie można zobaczyć znaki, na których mamy coś napisane po katalońsku. Oprócz tych lokalnych nazw znajdziemy też hiszpańskie nazwy. I dla przykładu na zdjęciu dwunastym, na tym lewym znaku można zobaczyć właśnie te dwie wersje na tym jednym znaku, lokalną nazwę i ogólną hi- po hiszpańsku, także dosyć fajna szczegółowość, jeśli chodzi o te znaki. Jak widać na trzynastym zdjęciu, na tych dwóch znakach tutaj, na pierwszym planie też jest taka wersja, gdzie mamy język ogólny, hiszpański i lokalny. I tutaj tak samo. W dalszej części możemy też zobaczyć znaki, no, reklamowe, jakieś billboardy, zwykłe reklamy, które urozmaicą widok. Choć w rzeczywistości reklamy to nie jest coś wspaniałego, to w grze wygląda to dosyć fajnie i ma taki swój klimat. Tutaj można też zobaczyć znaki firm. Tutaj jedna z kilku firm, która pojawi się w tym dodatku. Plus można zobaczyć, że ktoś tam używa zestawu z naczepą, prawdopodobnie jest to konfiguracja B W, bo tam Douglasy pojawią się w tym dodatku, przynajmniej chyba po terenach Hiszpanii, jakoś tak to było. No a w dalszej części pozostałe miejsca. Tu jeszcze można zobaczyć policję, no i pozostałe znaki. I to tyle, jeśli chodzi o temat znaków. Fajnie to wygląda dosyć szczegółowo. A teraz przechodząc do tej informacji na temat daty premiery. No dokładnej daty nie znamy, jednak jest taka dosyć ważna informacja, że zespół, który pracuje nad tym dodatkiem, cały czas dopracowuje i optymalizuje mapę oraz kończą cały dodatek. Według najlepszych prognoz, yy, dodatek Iberia może być gotowe do premiery w kwietniu. Także przyjdzie nam poczekać jeszcze minimum miesiąc czasu. Nie wiem, czy to jest zbytnio dobra informacja, także jeszcze trochę trzeba przeczekać. Także jest coś o dacie premiery, ale nie wiem, czy to jest dobra wiadomość. No jeśli chodzi o tą informację, no to to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.